Ania Nowak-Ibisz nie wyobraża sobie świątecznego domu bez zapachu pierniczków i znalazła na to patent.
Bez czego nie ma świąt? No bez wielu rzeczy oczywiście. Bez rodziny, bez domu, bez choinki, ale świąt przede wszystkim nie ma bez pierników, prawda? Musi być ten zapach pierniczka. Po pierwsze one wspaniale pachną. Po drugie to już jest taka rodzinna i sąsiedzka tradycja, bo to można zaprosić sąsiadów, dzieci, zwołać i będziemy piec pierniczki, a później będziemy te pierniczki dekorować. I to jest w ogóle super. Ja mam dzisiaj sprawdzony i szybki przepis na pierniki, gdzie możecie ich sobie w każdej dowolnej chwili szybciutko doprodukować, nawet do 70 sztuk. Bardzo prosta historia, bo macie gotową mieszankę. Skład mieszanki bardzo prosty. Tam coś jest, tam coś jest. Tada, tada, mam drugiego aniołka. W każdym opakowaniu jest foremka. Gdzie jest jeszcze jeden aniołek? Bo gdzieś tu był. O tu, proszę, dołożymy. Ktoś będzie ze mną piekł? Pieczemy mieszaneczkę gotową do miski. Masełko. Dokładnie 100 gramów masła. Jajeczko jedno. No i co? Sposoby są różne. Ja zaczynam widelcem. No, dobra. I już w tej chwili czuć taki piękny, korzenny zapach piernika. Tak? Także nie musicie się w ogóle jakby przejmować tym, a ile dodać na przykład przyprawy korzennej. Wiecie, co się robi z deskami, żeby nie tańczyły po blacie? Jak nie macie takiej deski tutaj z taką zahaczką. Bo ja mam. Gumki bierzecie, recepturki. Z jednej i z drugiej strony zakładacie na deski. Deska się trzyma na tych gumkach, tylko z dwóch stron, nie z jednej, bo się będziecie wkurzać. Proszę. I teraz przykrywamy ciasto folią. I jak to nam się tak 15 minut, pół godziny schłodzi, to możemy jechać dalej. 175 stopni, grzanie góra-dół. No i teraz mamy oczywiście czas. I możemy w tym czasie na przykład pomyśleć o tym, że warto wcześniej zrobić bigos na święta, na pierwszy, drugi dzień świąt i go zamrozić, albo postną kapustkę. Potem, żeby tylko siedzieć, rozmrażać, gotować i cieszyć się świętami. I sięgać oczywiście po pierniczki na deser. Niektórzy lubią przed deserem zjeść pierniczka. <laughs> Ja tak mogę cały czas. Przyznać się, kto zjada świąteczne pierniki przed Wigilią? Kto? Wszyscy, bo wszyscy są głodni. No przecież nikt się nie może doczekać tego jedzenia. O! O! Nie za twarde, schłodzone, za twarde też być nie może, ale takie właśnie idealne, żeby się teraz za niego zabrać, rozwałkować. Dobra. Foremki. I zaczyna się właściwa zabawa, tak?
Teraz, jak już mamy ciasteczka ułożone tutaj, to te pierniki, które mają wisieć na choince, potrzebują jeszcze mieć dziurkę. Stawiamy. Dla słabszych 10 minut niech sobie spojrzą na zegarek. Dla doświadczonych na oko. Jakie pachnące, no powiedzcie, no powiedzcie, no powiedzcie. No powiedzcie, no właśnie o tym są święta. I teraz coś, co każdy, nawet manualnie, nie za bardzo ten tego, powinien mieć. Czyli takie pisaki, które należy otworzyć. Wybieramy sobie ulubione kolory. Ten, od którego chcemy zacząć, delikatnie rozgrzewamy w ręku, tak? Do minuty. Te wystudzone pierniki możecie sobie już wyłożyć na deskę, zwolnić blachę i się bawić w zdobienie. Damy radę. Naciskamy. O, i widzicie, jakie to jest łatwe. Niech to będzie taka właśnie fajna wasza praca, bo wtedy ta obdarowana osoba wie, że to wy poświęciliście jej swój czas. A jak ktoś gotuje z sercem, to to serce widać jak na dłoni.